Witam, witam, z tej strony ja, Szymek, dzisiaj ze mną Emilia, cześć!
Siema.
Jest dzisiaj ze mną także Blaszka.
Hejo!
Witam. No i słuchajcie, dzisiaj gramy sobie w Murder Mystery, ale co jest bardzo dziwne, to to, że wszystko się podwoiło i tak naprawdę jest dwóch morderców teraz, więc bardzo dziwne to jest.
E?
A jeśli wy chcecie, żebym nagrał to taką zamkniętą ekipą, czyli żebym zrobił takie prywatne party, to zostawcie tutaj powiedzmy ile? trzy tysiące łapek niech będzie, tak? I wtedy zrobimy całą taką ekipą takie party i zobaczymy y, wtedy, kto będzie mordercą.
Um, chyba poginęło kilka osób.
A, bo tutaj na czacie jest napisane, że ja jest, kto jest ze mną mordercą, tak? Teraz?
Tak.
O, <laughs> właśnie zginąłem. <laughs> Ale no, nie, nie, dobra, ale w takim razie kolejny.
Wygrałeś. Szymek został.
Wow, wygrałem, jest! Wow, ale nie, tutaj po prostu jest dwóch morderców więc, dwa razy więcej inocentów jest i dwa razy, chyba wszystko jest dwa razy więcej ogólnie, nie?
I...
Bo dwadzieścia cztery graczy.
Tak, jest dwóch detektywów też, też oczywiście.
Tak, dwóch detektywów jest na pewno, jest dwóch morderców, no i tylko Emilia jest tutaj jedyna. Bo dwóch
Co?
Ej, ale wiecie, co to
chłopaków też jest na
<laughs>
oznacza?
nagraniu.
No.
No, dwóch chłopaków na nagraniu, jestem sama.
<laughs> No a tylko... No, smutne trochę.
O. Ej, ale wiecie, co to oznacza?
Troszeczkę.
Że jak dwadzieścia cztery osoby, to znaczy, że na ostatnim, po następnym odcinku będą aż dwadzieścia cztery osoby na jednej.
Nie no, chyba aż tak dużo nie uzbieramy.
No jak nie?
Ale...
Uzbieramy.
Ale zobaczymy. Ale może będziemy zbierać osoby z Discorda, więc zapraszamy was serdecznie. Link jest w opisie do Discorda. Zapraszamy was tam, bo można tam spokojnie z nami na chillu pogadać. Ja tam z Blaszką często siedzimy. Emilia akurat nie, ale, ale ja tam z Blaszką się była, ale no nie siedzisz tak
Byłam ostatnio, byłam, byłam.
Była, ale...
często jak ja z Blaszką, no.
No właśnie.
Przepraszam.
Ja tam często jestem.
No właśnie, więc zapraszamy tam.
Be, po, trzeba to naprawić.
Można z nami pogadać tam właśnie, więc no, no właśnie.
Dokładnie, integrować się.
Bardzo fajne osóbki tam są.
Poznać nas lepiej.
I też zabieram stamtąd osoby czasami do odcinków, więc zachęcam was serdecznie. A my tymczasem tutaj trzeba uzbierać złoto. Nie wiem, kto jest mordercą. Widzieliście kogokolwiek, kto jest podejrzany jakiś?
Ogólnie słyszałem, kto jest podejrzany, ale nie widziałem, kto jest podejrzany.
Nie, żeby...
Kurde, bo strasznie dużo osób i mam nadzieję, że przynajmniej będę chociaż raz mordercą.
O.
O, to ty, Emilia?
O? Nie.
To, to, ale to ty obok mnie tutaj, czy co?
Ja? A, to tak, to to ja.
O! Nie!
Co?
Widziałeś mordercę? Oj, nasz kumpel nie żyje.
O nie. O nie. O nie!
Nie, napiszcie w komentarzu Rib Blaszka.
<laughs> Co zrobiłem? Lipmy ryblaszka.
O nie, patrzcie, jak dużo osób zabija.
Co się dzieje? Jezu, boję się.
O nie, jeden z morderców został zabity, widzicie? Anna Eli. Anna Eli była morderczynią i została zabita. Czyli został nam tylko jeden morderca.
Jezu, ktoś tu spadł do tej dziury, ale smutno.
Ja właśnie się pilnowałem strasznie, ale mam już łuk. Więc tak naprawdę Dondon jest podobnie. Podobno, podobno, jakiś Dondon. Niebieski, niebieską głowę ma, wiesz?
O nie, bo boję się.
Będziesz widziała gościa z niebieską głową, strzelaj do niego. Jest, widzę, widzę, widzę typa.
To strzelaj.
No nie, nie trafiłem w niego! Nie, nie mam już strzały. Dobra, ale może gdzieś detektyw jest. A nie, de...
Dobra, mam łuk. O, dobra.
O, i udało się, ale serio
Akurat jak,
O!
ten Dondon był.
jak łuk złapałam, no to fajnie.
Dobra, ale...
Ale nie, dobrze mu szło w sumie.
Ale udało nam się. siedem minut do tego zostało, ja. No ale Dondon zginął niestety.
Ja.
No ale dobra, w takim razie kolejna arena. I może teraz będę.
No nie wiem, nie wiem, zobaczymy, nie? Zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ale fajne jest na faktycznie na private, że wtedy mam wszyscy równe szanse na ten, na te, na te detektywy i tak dalej, bo to jest, to jest,
No w sumie.
No.
to jest serio spoko, więc no, więc będzie na pewno to fajny odcinek, trzy tysiące łapeczek, pamiętajcie, trzy razy mordercą byłeś?
Ja na swoim odcinku byłem trzy razy murderem pod rząd. Tak, łapeczki, najważniejsze, nie zapomnijcie.
Nie, teraz jestem detektywem, a moim towarzyszem jest taki kumpel, którego wam nie zdradzę, bo możecie być morderczami, sami.
Ej, czyli ja jestem twoim kumplem, tak?
No nie wiem.
Ja cię muszę znaleźć.
Nie, ze moim kumplem jest mas...
O, e, cześć Emilia.
Ziomek jakiś taki.
Cześć.
Ale nie powiem.
Ja się boję.
E, szukamy kumpla Szymka, chodź.
Nie, czemu? Bo jesteś mordercą i chcesz zabić mojego kumpla?
Dobra.
Nie, nie chcę zabić twojego kumpla, ja chcę z nim się lepiej poznać.
No czemu chcesz szukać?
Blaszka, już cię zgubiłam.
No.
Dobra, zabiję jednego mordercę! Jest! Przy, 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 widziałem go jak ten.
Tyłek!
Okej. Co, dlatego jeden morderca już jest ten, już jest poz,
Co?
Już jest pozbyty.
pozbawiony głowy. Dobra, i wygraliśmy!
O, co? Już?
Ta, Master Top musiał zabić drugiego mordercę w takim razie. G G. Widzicie, jaki jestem super detektyw? Mówiłem, bo ja chciałem, nie chciałem wam zdradzić, że
Mhm.
Hmm.
to Master Top, ale nikt, nikt z was niestety nie był mordercą.
Do tego skromny.
To mogłem wam mówić, mogłem wam mówić, że, że to Master Top jest drugim detektywem.
Wiesz, szymeq jest najbardziej skromniejszy. Mówiłeś.
Nie, powiedziałem, że mas i się zaciąłem, bo nie powiedziałem wam. Bo, no...
A, sprytne, sprytne.
Bo ja powiedziałem, że wam nie powiem, bo jakbyście byli mordercami, to byście zabili mnie, Master Topa i...
Detektyw!
Uuu.
A ja życie innocenta.
A to w takim razie udowodnij i powiedz, kto jest drugim detektywem.
Nie powiem, bo będziecie chcieli go jeszcze zabić i co ja wtedy zrobię?
Nie, nigdy.
Nie.
Musisz udowodnić, bo ja ci nie wierzę, że jesteś
Mhm.
To by śmiał.
detektywem.
Cześć, Szymek.
Bo tak się składa, że to ja jestem detektywem, mi napisało, że to Blaszka jest drugim detektywem.
No właśnie.
Mhm. Tak, tak.
Trzymajmy się razem, Szymek, na pewno nikt z nas nie umrze.
Nie, tak. Słuchaj, na pewno ty nie jesteś mordercą, ja ci wierzę.
No, ja też ci wierzę.
O, to super, wierzmy sobie nawzajem, fajnie, chodź, może zrobimy...
Dokładnie.
Ej, chodź, pozbieraj złoto i może, może pójdźmy tutaj.
Co to jest?
To jest jakiś Bóg Minecraft, tak mi się wydaje. Może dajmy mu złoto, nic złego nie może się stać, chodź. Chodź, bo tutaj jest morderca właśnie, chodź.
Eee,
Patrz, patrz.
eee, jestem przeklęty właśnie.
A co ci się przekleło?
Nic się, e, zostałem przeklęty, ale nic się nie dzieje.
O, Emilia tutaj jest. Na pewno nic złego nam się nie stanie, skoro obok nas jest pani detektyw.
Cześć, tak.
Dokładnie.
Mhm.
Tak zawsze
O.
<laughs>
jest.
Chodź, ja też pójdę sobie tutaj dać pieniążki temu gościowi. Chodź, patrz, patrz.
Daj pieniążki. No.
Ja tutaj rzucę najpierw złoto. O, właśnie mi wyrzuci. Czy wszyscy w trójkę zginęliśmy?
Nie!
Ja się przestraszyłam.
O!
Tak czułam, że ten typ coś tak na nas biegnie.
A czy ty byłaś morderczy... Nie, serio byłaś detektyw...
No.
Detektywist.
Ja leżę na Emilii jak coś.
O nie.
Mmm, blaszka.
Jak ty to zrobiłeś, że tak lewitujesz w
Mmm.
Mmm.
górze?
<laughs>
Mmm.
O nie, takie potrójne...
Mmm, <laughs> blaszka.
Co? Dobra, może zresetujmy tą arenę. Dobra, kolejna arena. Kurczę, ale szkoda, że nie udało ci się zabić do tego zwanego mordercy, nie?
No bo on tak na nas biegł, ja takie mówię, o nie, ten typ na pewno jest mordercą.
To mogłaś strzelać od razu, jak widziałaś,
No
No.
że on tak na nas biegnie.
wiem.
Widzisz, nie jesteś dobrą panią detektyw.
No
Dokładnie.
Ja bym, ja bym cię wyrzucił z tej pracy, a nie, bo już nie żyjesz i tak jako...
przepraszam. Dobra, e, dobra pytanie, kto idzie ze mną na randkę do śmietnika?
Ja chętnie.
O, ej, zostaw mi ją!
Dobra.
Nie, byłem pierwszy!
Kto będzie pierwszy, ten będzie lepszy. O ile to jest ta mapa.
Dobra.
Tak, to jest chyba ta mapa.
Dobra.
Dobra.
No okej, kto pierwszy, ten lepszy. O nie, bo ciebie tutaj nie ma, ja z Blaszką jesteśmy.
<laughs>
Ja byłem pierwszy.
To chodź, idziemy szymeq na, na, na randkę, chodź.
To chodź, idziemy bez Emilii na randkę, bez Emilii na randkę.
Bez Emilii.
Co? O nie!
Dobra.
O, cześć.
<laughs> I tyle było z tej randki, Emilia.
No zostawili mnie widzowie, napiszcie w komentarzu, zostawili biedną Emilię.
Nie, no oni się trochę...
Nieprawda.
Nie zostawiliśmy cię, po prostu.
Ty nas zostawiłaś.
Wyrolowaliśmy cię, o, znaczy...
Zostawiliście mnie, obrażam się.
Nigdy w życiu bym ciebie nie zostawił, to Blaszka cię
Dokładnie.
O.
zostawił.
Nie, to tak naprawdę Szymek manipuluje rzeczywistością.
No a teraz, teraz ja tu na was czekam, a was nie ma, no i co?
Dobra, kto pierwszy przy śmietniku, ten wygrywa.
Um, um, eee.
<laughs>
A, świetnik! Pierwszy.
Ej lol, bo ja po złą stronę biegłem.
O, cześć Emilia, to chodźmy na randkę bez Szymka.
Chodź, chodź Blaszka. Chodź, chodź Blaszka.
No nie, no czemu teraz chcesz iść beze mnie na randkę?
<laughs>
Teraz się chowamy we śmietniku, nie znajdą nas.
Czuję się zdradzony strasznie, nie, to jest mega smutne.
Te...
Tam jest Szymek, widzisz?
Szymek, Szymek.
Tam biega. Nie biegnij do niego.
Szymek. Szymek, chodź, chodź, chodź.
Chodź, chodź. O, widzisz, teraz my idziemy w dwójkę na randkę, no.
Tam, tam, w drugą. Chodź, chodź. <laughs> Byłam z Blaszką, teraz idę z tobą.
A jak?
Chodź, chodź.
O nie, uważaj, trzeba zejść z ulicy szybko! Bo będą strzelali.
No to uciekamy.
Dobra, papa Blaszka.
Papa.
O, i super.
Cześć.
No nie, no Blaszka tutaj w śmietniku jest.
To we trójkę jest.
Co?
Taki żul.
Popsułeś nam randkę. Byłam już z tobą.
Nieprawda.
Byłam już z tobą, teraz miałam iść
Właśnie, psu... ja ci nie zepsułem randki, a ty nagle zepsułeś nam randkę,
Nieprawda.
Znaczy,
super.
Zepsułem ci randkę.
Blaszka, wiesz, ja cię love i tak dalej, ale no.
No, no.
Ale Szymka bardziej, tak? Uuu.
Nie, tego nie powiedziałam.
O, widać teraz, no.
Jaka miłość na odcinku.
Dobra, ej, bo ja tutaj szukam złota. O, dobra, mam, mam na ten, mam na... Mam...
Masz na łuk?
A, a zobaczycie widzowie, ja z nimi chodziłam na randkę, oni tacy są niby macho i tak dalej, jak przyjdzie morderca, to oni się będą pierwsi mną bronić, bo wysuną mnie jako pierwszą do przodu.
Nieprawda, nieprawda. Ja zginę dla dobra całego świata.
Nieprawda.
Znaczy, poświęcę się.
Ja też. Znaczy co?
Żeby mnie obronić, to już nie.
Znaczy... To ja się poświęcę drugi, w razie czego, żeby zabić mordercę.
Właśnie, dobra, ale gdzie jest mord- jest dwóch morderców, a mimo tego nikt nie zabija.
Jak? siedemnastu nie żyje.
Chyba nikogo nie zabi... Co?
Słuchajcie, zbieramy nauki i strzelamy do randomowych typów.
siedemnaście jest żywych, Blaszka.
Dobra, ja już mam na łuk, jak coś.
Dobra, to strzelamy do
Ja prawie.
O, cześć Szymek, jestem za tobą.
kogoś. O, o, a bołchaz.
Jezus, to jest morderca! O nie, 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 uciekam, uciekam, uciekam.
Zaraz obok nas jest morderca, typie.
Gdzie to jest wyjście, gdzie to jest wyjście, gdzie to jest wyjście? Boże, to jest...
Typie, wyciągnij łuk.
To jest taki typ, on ma jakiś strój jakiegoś żółwia czy coś.
Widzę łuk, widzę łuk, na górze jest łuk.
Ej, bo gościu się mnie zabił, wy mnie słuchajcie.
Chodź, na łuki. Już strój, strój żółwia ma, tak? O nie.
No taki jakby chyba strój
A?
Łuk został zebrany.
żółwia.
A ja właśnie chciałem...
Uuu.
No nie, on nas wyprzedził. Strój żółwia. Żółw ninja.
Strój żółwia!
Żółw ninja jest naszym mordercą, no.
Jak go tylko spotkam, to, to jest po nim, nie?
O.
No nie.
Najlepsze jest to, że on mnie nie widział.
Żółw ninja, napisz, że, napisz, że żółw ninja jest mordercą.
E, wiesz co, Szymek, z tych balkonów to czuję się jak taki zamachowca.
On ma strój żółwia, to nie jest taki smok? To nie ten?
Nie, to on zielony jest. No, dobra.
Ha! Jest! Ha! G G!
<laughs> Jezus. O, to był ten właśnie.
Ja!
To był ten właśnie.
Ale porobił, ale porobił.
<laughs> Ale tak sobie do niego strzelam, mówię, a no dobra, trudno. On tak na mnie patrzył biednie.
Blaszka, co ty robisz?
<laughs>
E, taniec zwycięzca.
Taniec zwycięstwa.
Ja.
Fa. Dokładnie.
Ja nie wierzę, że jestem taki, taki super. Widzicie, nawet
Mhm, taki kozak.
Mhm.
bohater, bohater. Widzisz, Emilia?
Uratował mnie.
Uratowałem cały świat ogólnie.
<laughs>
No. Dobra, dobra.
Jestem niewinna.
Ta, tak, każd-, tak zawsze się mówi, no.
No to tak, to był... No. To był kolejny zwykły dzień na stacji
Mhm.
Nie, bo tak mówi Blady, nie możesz tak mówić.
kosmicznej. Nikt...
Zostaw.
Dlaczego?
Nie możesz! Czy, czy, czy twój kanał nazywa się Blady?
Przepraszam, nie pij!
Nie. No właśnie, widzisz. Nie możesz tak mówić.
Nie.
O, tu może być randka w zamrażarce.
Dobra.
O, tak.
O, super.
To?
Jak znajdziecie...
Dobra, to najpierw mam cię, najpierw mam cię zabić i potem do zamrażalki włożyć, czy po prostu co?
Cześć, Szymek.
Nie, macie mnie znaleźć najpierw.
<laughs> A.
Bo tu jakiś gościu już przyszedł do mnie.
Ej, Szymek, widziałeś, że tu są nasze dokumenty?
To jakiś szkielet już do mnie przyszedł pomocy.
A, dobra. O, ktoś zginął.
O. A gdzie jest łuk? Ja wiem, gdzie jest łuk.
Obok mnie, obok mnie.
Nie, bliżej mnie. Ja będę pierwszy.
Blisko mnie, ja będę bliżej, wcześniej będę. Dobra, czekaj.
Nie, bo ja.
Bo znowu został zepsu- znaleziony łuk.
O, kolejny łuk.
Czyli morderca cały czas jest blisko łuku. O, i detektyw został zabity.
Widzę łuk.
Kto jest mordercą? Który?
E, do, nie dostałem łuku?
O nie! Tutaj dziewczyna jest mordercą! Ja ją widziałem wcześniej. Taka...
Dobra, widzę mordercę, ja się odsuwam.
No, w takim turkusowym. Dobra, nie, bo ja nie mogę mówić, jak nie żyję. No tak. A ona ma siekierę w ogóle.
Ej, bo coś mu...
A wszyscy na łuk idą.
No,
Lol. Napiszę ta...
no i każdy się tam zabija, zabija mocno.
O nie, ona zabija wszystkich teraz. I ciągle pilnuje łuku. O nie, uważaj.
Spokojnie.
Jest na razie łuk jest wolny. Jak możesz tutaj podejść, to podchodź. Ja będę pilnował.
Spokojnie, spokojnie.
O nie, ona znowu zabija ludzi.
Ej, zostało tylko sześciu graczy.
Tak, i z czego jeszcze chyba dwóch morderców.
Co?
Czy nie?
Co? Co?
Tak, chyba dwóch morderców zostało jeszcze.
Jaja se robi.
Szymek nie doleciał do łóżka. Nie zdążył.
No, patrzcie. Spadłem z łóżka, kurde.
Padłeś z łóżka, podniosłabym cię, gdybym żyła.
Trafisz, nie trafisz. No ale jesteś ślepaczek. Ona do ciebie strzela z łuku, uważaj.
Tam kole poleciał kolejny koleś. Dobra. Te...
Jakiś typ tam się schował za co? Jak on to zrobił? Jak on się schował?
Dobra, trzeba trochę złotka pozbierać.
O, o. Ona nie trafiła. O nie, dwóch morderców.
O nie, dwóch morderców obok siebie.
O nie. Masz przechlapane, dwóch morderców żyje.
Jaja se robicie. A, a ile żyje tych innocentów?
Eee, innocentów trzech już.
Czterech. Trzech. <laughs> Blaszka, Blaszka, gdzie ty
<laughs>
Blaszka, ty musisz zdobyć łuk.
jesteś?
Spokojnie, ja mam łuk, tylko nie mam strzał. Dobra, mam strzał jedną.
Masz jedną strzałę. I tutaj tyłem.
To!
Zginąłeś?
Ja, czy to jest morderca?
Nie, to nie jest morderca.
To? On się odgrodził?
No bo można tak robić.
Można kupić taką barierę, ale tutaj nie ma mordercy.
Nie mam mordercy, co nie?
Mhm.
Oni się cały czas kampią przy tym łuku.
Słuchaj, ja ci powiem, ja ci powiem jak to z tym łukiem jest, bo ty jesteś blisko tego łuku.
Czy to jest morderca za mną?
Tak, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Oj, całkiem przypadkiem tak. Uważaj, rzuca! O nie trafiłeś, ale jesteś nubek.
No nie, Blaszka, ty lamo.
Przeskakuje przez ścianę. O nie, on cię goni.
Uważaj, Blaszka.
Nie, tylko nie w tę stronę. Uważaj, rzuca! Musisz na prawo zejść szybko. Okej, uciekłeś. O nie, bo mi teraz złapało coś. Głupie. Dobra, ale w takim razie szybko.
Dawaj, Blaszka, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
Ile masz, ile masz już złota? Uważaj, bo biegnie!
Gońcie, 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 uciekaj, uciekaj.
Musi, mi, minutę musisz wytrzymać, żeby cię nie zabili. Minutę!
Minutę! Łatwo mówić!
Uważaj, rzucać będzie. Nie, rzuca, rzuca, uciekaj! Okej, no w złą stronę.
No tam ktoś awczył w ogóle.
O dobra, prawie, prawie byś wbiegł w ogóle jeszcze w, te, w ten jego miecz.
O, morderca!
O nie!
O nie!
Musimy zobaczyć, co się wydarzy tutaj, czy wygrają, czy nie. czterdzieści jeden sekund.
Bo ktoś tam awczy, jedna dziewczyna awczy w ogóle.
O nie, morderca został zabity jeden. Tutaj ten...
Drugi morderca.
Patrzcie jak ten ciast...
Ten Herobrine zabił, ten, ten.
Nie, co to jest? To, to jest... Co to jest?
Ten w stroju Steve'a jakiś dziwny.
Jedna babka się tak skampiła i sobie awczy.
Ale Whiskas został zabity, Whiskas zabity został, no.
Zabili Whiskas, a to nie ta karma dla kota?
No, karm... Kot został, jakby teraz kot bez jedzenia jest. Okropne.
Zabili Whiskasa kota.
O nie, znalazł ją! O nie! piętnaście sekund!
O nie, dwanaście, ja będę śledził tego typa.
Nie!
No nie, już chyba jest wygrana, tak mi się wydaje.
No.
siedem, sześć, a gdzie jest tam ten drugi morderca? A nie, daleko są od siebie, nawet nie udaje im się.
No, druga koniec mapy.
Ta, piętnaście killi miał ten w ogóle Whiskas, ja.
Jej, wygraliśmy.
No dobra, ale wygraliśmy.
Ale Whiskas poleciał.
Wygraliśmy, dobrze.
Gyzy, gyzy, gyzy.
Dobrze, a my w takim razie kończymy tę grę. Ze mną była tutaj Emilia, no a jak?
To już?
Ze mną była
No a tak!
Byłam.
Emilia, no i ze mną był także Blaszka. Trzymajcie się, do
Bajojo!
Pa, pa!
zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczyska, cześć!